Witajcie w dniu siódmym naszego cyklu medytacyjnego pod tytułem Światło Świata. Proponowana myśl na dzisiejszy dzień to: w ciszy znajduję swój skarb. Czy możemy pozwolić sobie w zgiełku otaczającego nas świata, w zgiełku własnych myśli, na chwilę ciszy, na chwilę zagłębienia się w sobie, poza rozproszeniami? Jako ludzie byliśmy mistrzami rozproszenia. Rozpraszaliśmy się rzeczami do zrobienia, tym, co prezentował nam świat, własnymi myślami. Tworzyliśmy w swoich umysłach hałas, w którym nie można było znaleźć prawdziwej odpowiedzi, w której być może nie mogliśmy znaleźć prawdziwego głosu serca, tego, co chce podpowiedzieć nam dusza. Nie mogliśmy znaleźć tego, czego naprawdę pragniemy. Nie mogliśmy znaleźć Boga. Nie mogliśmy znaleźć prawdziwej odpowiedzi, ponieważ byliśmy zaprzątnięci własnym głosem, głosem ego. A teraz możemy sobie dać chwilę ciszy, by odnaleźć swój skarb, by odnaleźć prawdziwą odpowiedź.
Oddychając głęboko, zanurzmy się w ciszy. Z zamkniętymi oczami wejdźmy w głąb, poza zewnętrzny świat obrazów, do których jesteśmy przyzwyczajeni, poza świat myśli, do których również jesteśmy przyzwyczajeni. Dajmy sobie pozwolenie teraz, żeby wyciszyć swój umysł. Możemy dać sobie prostą instrukcję. W ciszy odnajduję swój skarb. Mojego skarbu nie mogłem odnaleźć w rzeczach zewnętrznych. Nieważne, czy były to zagrożenia tak zwane, czy to koronawirus, czy jakiekolwiek inne zagrożenie, z którym miałem do czynienia, czy to rzeczy przyjemne, i których rzekomo szukałem i w których odnajdywałem swoją radość. Mogę zobaczyć, że te wszystkie zewnętrzne rzeczy przemijają i nie dają mi prawdziwej radości. Nie mogę znaleźć w nich swojego skarbu. Mogę się w nich jedynie rozpraszać i zapominać o swoim skarbie, zapominać o królestwie wewnątrz. A dzisiaj chcę odnaleźć to królestwo. A więc pozwolę sobie oddychać teraz głęboko, z prostym pragnieniem, by zejść głębiej do serca, do cichego serca, które zna wszystkie odpowiedzi na wszystkie pytania, jakie chciałbym zadać. Zna prawdziwe odpowiedzi, nie odpowiedzi świata, nie odpowiedzi wyuczone, nie koncepcyjne odpowiedzi, lecz prawdziwe odpowiedzi.
A więc tutaj się teraz udaję, wprost do serca, do cichego sanktuarium serca, które jest moim przedsionkiem, moją bramą do wieczności. Ciche serce, cisza jest moją bramą do wieczności. I zawsze mam do niej dostęp. Mam do niej dostęp w tej chwili. Mogę po prostu się rozluźnić. Wyjść na jeden moment poza utożsamienie z moim ciałem, z moją historią, z rolą, którą gram w świecie, z rzeczami, które myślę, że mam do zrobienia. I pójść głębiej i głębiej i rozgościć się w cichym sercu, jak w domu. W tym miejscu niczego nie muszę, nie mam rzeczy do zrobienia. Mogę po prostu być. Mogę po prostu słuchać. I jeśli pojawi się rozproszenie w postaci jakichś bodźców zewnętrznych, dźwięków, hałasów świata, czy jakiegoś napięcia w ciele, czy jakiejś myśli, która pojawi się na horyzoncie, nie będę z tym walczył. Pozwolę, żeby przepłynęło to wszystko przez moją świadomość jak chmura po niebie, która przychodzi i odchodzi. I znów zejdę w głąb. Hmm.
W tym miejscu ciszy jest miejsce komunii, połączenia z samym sobą, z duszą, z Bogiem, z innymi umysłami. Pozwolę sobie na tę komunię, na to połączenie. I teraz, jeśli poczujesz, że chcesz zadać jakieś pytanie o cokolwiek dotyczące ciebie, świata, Boga, możesz je zadać. W ciszy dostępne są wszystkie odpowiedzi. Po prostu odpręż się w ciszy. Pozwól, aby odpowiedź przyszła sama. Pobądźmy tak przez chwilę.
I gdy poczujesz się gotowy, możesz zacząć powoli otwierać oczy, przynosząc tę ciszę, którą odnalazłeś w głębi serca, do swojego świata. Dzisiaj pozwolimy sobie być z tą myślą. W ciszy znajduję swój skarb w ciągu całego dnia. Możesz nawet dosłownie potraktować tą ciszę jako post odmówienia.
Możesz to zrobić przez cały dzień, jeśli masz takie warunki. Nawet jeśli wydaje ci się, że nie masz warunków, to możesz zobaczyć, na ile możesz rozciągnąć swoją strefę komfortu i stworzyć sobie takie warunki, żeby pomilczeć. Możesz to zrobić przez cały dzień, możesz to zrobić przez kilka godzin. To jest tylko propozycja, żeby zobaczyć nawet, co robi umysł, jak umysł szaleje, gdy dajesz sobie ciszę. Bo to nie tylko chodzi o ciszę od słów, ale również ciszę od myśli. Tylko wpierw często tym rozproszeniem są słowa, które wypowiadamy, rzeczy, które myślimy, że musimy załatwić za pomocą słów. Więc jak już wycofamy się z tego, potem okazuje się, że jest jeszcze druga warstwa tych myśli, które również wydają się gadać w naszej głowie, ale przez nie również możemy przejść do ciszy. Możemy dawać sobie prostą instrukcję w ciągu całego dnia, że w ciszy znajduję swój skarb. Nawet jeśli to będą tylko chwile ciszy, chwile wyciszenia w zgiełku dnia. Przypominajmy sobie, że nie znajdziemy odpowiedzi w rozproszeniu, nie znajdziemy odpowiedzi w hałasie, w konflikcie, ale znajdziemy odpowiedź w ciszy. Znajdziemy tam swój skarb. Jeśli chcesz, możesz do tej ciszy, do tego milczenia, czy do tych chwil ciszy w ciągu całego dnia dodać również jakiś rodzaj postu. Na przykład postu od rzeczy, które normalnie jesz. Możesz spróbować jeść lżej albo zjeść tylko jeden posiłek dziennie, albo może nawet nie jeść dzisiaj wca- nie jeść wcale. Tak? Mógłbyś, jeśli chcesz, dodać do tej praktyki ciszy również praktykę jakiegoś rodzaju postu i zobaczyć, co się wydarzy. Dziękuję. W ciszy znajduję swój skarb.